Pre, ta, ta, ta Niko mnie nie wymaga, żebym oprawiał braga Nikt nie mówi łamaga, gdy hardcoru nie oprawiam piszę życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał Niko mnie nie wymaga, żebym oprawiał braga Nikt nie mówi łamaga, gdy hardcoru nie oprawiam Wypiszę życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło Umiem zjebać wszystko i na skliszczach od początku Zbudować nowy dom, to Nowych wątków, muzyce być w porządku Nigdy nie zawiodłem w ziomku Za dobry powiedziałem, dedykowane Mym ludziom ten balet, ja się wcale nie chwalę Co miałem oddałem, od siebie to też male. Sto co się pisuje Na stałe te kabały.